Zmienne oprocentowanie jest bardzo ryzykowne. Stałe oprocentowanie jest drogie. No to jakie oprocentowanie wybrać? Cześć, mam na imię Iwo i na co dzień pomagam bezpiecznie wykorzystać potencjał kredytów. Z tego filmu dowiesz się, jak samodzielnie i w prosty sposób oszacować, jaki rodzaj oprocentowania będzie dla Ciebie najlepszy, bez względu na dzień, w którym to oglądasz. Szybko przypomnę, czym różni się oprocentowanie stałe od zmiennego. Oprocentowanie zmienne ma dwie składowe. Marża banku, która jest stała, oraz wibor, który jest zmienny. Więcej o stopach procentowych opowiadam w innym filmie. Stałe oprocentowanie, jak sama nazwa wskazuje, ma stałą stawkę i w zależności od banku dostępne są najczęściej na pięć do dziesięciu lat. Po tym okresie można przedłużyć umowę albo przejść na oprocentowanie zmienne. Banki dopiero ruszają z takimi możliwościami, więc oferty z pełnym okresem pojawią się, ale jeszcze nie wiadomo kiedy. Wybierając rodzaj oprocentowania, trzeba wziąć pod uwagę kilka czynników. Aktualne stopy procentowe, prognozy i sytuację gospodarczą, okres, na jaki oferowane jest stałe oprocentowanie, wysokość stawki I R S oraz same oferty banków. I już tłumaczę, o co chodzi. Po pierwsze, nie trzeba być analitykiem, żeby móc przeczytać wykres oprocentowania z lat ubiegłych. Nie jest to oczywiście żaden pewnik, ale przykładowo, jeżeli spojrzymy na wysokość WIBOR-u dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, można było śmiało stwierdzić, że dużo niżej nie spadnie, a jest szansa, że wzrośnie chociażby do poziomu, który utrzymywał się już od kilku lat. W takich momentach opcja wzięcia stałego oprocentowania może być bardzo dobrą decyzją. Jeżeli stopy są bardzo wysokie, a ty zdecydujesz się na oprocentowanie stałe, narażasz się na spore straty, jeśli te stopy spadną. Sytuacja gospodarcza w kraju i na świecie bardzo często zdradza ruchy oprocentowań. Wystarczy pamiętać podstawowe zasady polityki pieniężnej. Upraszczając, kiedy wzrasta poziom inflacji, Rada Polityki Pieniężnej podnosi stopy procentowe, żeby zniechęcić nas do nadmiernej konsumpcji, czyli zaciągania zobowiązań. Nie jest to konieczne, ale śledzenie sytuacji gospodarczej pomoże Ci lepiej oszacować, w którą stronę mogą pójść stopy procentowe. Okres stałego oprocentowania również gra bardzo kluczową rolę w wyborze. Jeśli bierzesz kredyt hipoteczny na dwadzieścia pięć lat, a oprocentowanie stałe dostaniesz tylko na pięć, to niekoniecznie będzie to stabilne zabezpieczenie. Natomiast jeśli będziesz mieć możliwość zapłacenia troszkę więcej za stałą stopę za cały okres kredytu, kupisz sobie pewną ratę i stały koszt, a przy tym dużo spokoju i bezpieczeństwo. W tej chwili nie ma jeszcze takich kredytów, ale jeśli oglądasz ten film w innym czasie, to jest szansa, że już takie rozwiązania się pojawiły. Najświeższe informacje znajdziesz na naszych social media, więc zapraszam Cię do obserwowania już teraz.
Czym jest I R S? Jest to swap stopy procentowej, czyli instrument finansowy, który wykorzystują banki, żeby zabezpieczyć kredyty ze stałą stopą. Żeby Cię nie zanudzić detalami, podam od razu przykład. Jeżeli dzisiaj pięcioletnia stawka I R S wynosi pięć przecinek siedemdziesiąt cztery i marża kredytu wynosi jeden przecinek dziewięć, a bank zaproponuje stałe oprocentowanie powyżej tego wyniku, to już w momencie otrzymania takiej oferty przepłacasz za kredyt. Przy wyniku na równi lub poniżej jest to oczywiście dobra cena rynkowa. W opisie wrzucam link do strony, na której znajdziesz aktualną stawkę I R S. Pamiętaj tylko, żeby zawsze wybrać okres, na jaki masz stałe oprocentowanie. K N F nakazał bankom udzielanie kredytów ze stałym oprocentowaniem w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Większość moich klientów dowiedziała się o takiej możliwości stosunkowo niedawno. To dlatego, że banki zaczęły same z siebie proponować takie rozwiązania. Czy banki aż tak bardzo się o nas martwią? Możliwe. Banki mimo wszystko lubią zarabiać. I samo to, że proponują stałe oprocentowanie, może świadczyć o tym, że spodziewają się, że wyjdą na tym korzystnie. A że zazwyczaj wiedzą dużo więcej niż my, to mi osobiście zapala się czerwona lampka. Opowiem jeszcze szybko o zaletach obu tych rozwiązań. Przy oprocentowaniu stałym zrzucasz spore ryzyko na bank. Nie martwisz się ruchami stóp procentowych, a jeśli wyjdzie jednak troszkę za drogo, to zawsze masz możliwość skonsolidowania takiego kredytu. Oprocentowanie zmienne z reguły jest tańsze na starcie, przez to masz też większą zdolność kredytową, a biorąc pod uwagę wahania stóp procentowych, średnie oprocentowanie z całego okresu może wyjść całkiem korzystnie. Okej, masz już świetne podstawy, aby oszacować, jaki rodzaj oprocentowania wybrać. Teraz czas na wybór banku i najkorzystniejszej oferty. I tutaj również mogę Ci zaoferować bezpłatną pomoc. Umów się na konsultację z ekspertem, który w jednej chwili przeszuka dla Ciebie cały rynek i znajdzie najlepszą opcję. Link znajdziesz w opisie. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do usłyszenia.